Witam wszystkich, z tej strony Snow i zapraszam do wspólnej podróży po świecie Paranormal. Tą grę poleciła mi użytkowniczka Sazuhara i kiedy przeczytałem, o czym jest ta gra, stwierdziłem, że nie ma takiej możliwości, abym w nią nie zagrał, no i przy okazji nie nagrał. W grze wcielamy się w postać młodego mężczyzny, który kupuje kamerę, aby zarejestrować paranormalne zdarzenia, zjawiska, które dzieją się w jego domu. Jak już ktoś zdążył zauważyć, to gra bardzo mocno nawiązuje do serii filmów Paranormal Activity. Już się coś zaczyna <laughs> dziać. Swoją drogą film naprawdę dobry, przynajmniej jedynka, dwójka i trójka, no ujdzie w tłoku. No ale ja tutaj skończę gadać i może zacznijmy.
Hello, my name is Mattel Clark. I work at home as an artist, and my house is haunted. Lately, things have been going bump at night. A lot. So I bought this camera to show everyone I'm not crazy.
No i jesteśmy już w domu. To jest wersja beta, czwarte wydanie, tak więc z grafiką nie wiem, jak będzie. Te czerwone paski na samym dole nie są spowodowane tym, że moja karta graficzna świruje, no tylko po prostu tym, że to jest beta i nie wszystko jest dopracowane. Że tak naprawdę nie wiem, czego mam się spodziewać po tej grze. Dobra, tu mamy latarkę, tutaj możemy skakać. Nie wiem, jak będzie z poziomem dźwięku, ponieważ nie da się tutaj ustawić. Dobra, jak na razie okej, już się zaczyna coś dziać. Jesteśmy w kuchni. Dobra, mikrofalówka to... Znaczy... Dobra, jak na razie nic się nie dzieje. Dobra, zaczyna nam bateria spada. Holender. Bateria zaczyna nam spadać. Warto by było coś z tym zrobić. Nie wiem, czy możemy tutaj... Co to? To nie moja komórka. Dobra, niech ona sobie tam brzęczy. Na razie zajmiemy się zwiedzaniem. O shit, co? Nie, nie.
Okej, dobra. A czy my jakoś możemy... A, możemy jeszcze kamerą... Okej, podnieśliśmy butelkę. Jak on sam wspominał, jest artystą. Dość w dziwny sposób udekorował swoje mieszkanie. Możemy wyjść na zewnątrz? Nie, nie możemy. Dobra, tak więc chodźmy na razie na górę. O shit! O mój Boże! Chłopie, ty idź szybciej po tych schodach. Fuck. Dobra, to są jakieś książki. Michael Jackson. Kwiatki. Kratka. Dobra, tu możemy wejść. Dobra, jak na razie nic się nie dzieje. Mamy łóżko. Mamy też tą deseczkę. Po angielsku to jest Ouija board. Nie wiem, jak to na polski by przetłumaczyć. Dobra, tu jest łazienka. Możemy coś z rybkami zrobić? <laughs> Zabraliśmy rybkę, dobra. Szafka, nic. A czy możemy się położyć? O, możemy. Dobra. O fuck. O, i odnowiła nam się bateria. Nie chciałbym wiedzieć, co się stanie, jeśli wyczerpie nam się. O fuck. Zamknijmy się. Nie, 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 nie. Nie. Kto spłukał kibel? O Boże. Dlaczego z niego krew wypływa? O. Kto tam był? O fuck. Jakiś obraz. Dobra, jak na razie nie jest strasznie tak bardzo. Dobra. Włączmy. Czy te plamy tu były? Dobra. Jasne. Gwint, co ty tu robisz? O nie, o nie. Dlaczego ja się nie mogę ruszyć? Halo? Pomocy? Ratunku? Byłem grzeczny.
Chryste Panie, ciary mi przechodzą po nogach. Dlaczego ten manekin blokował mi przejście? Zamknijmy te drzwi, bo mam dużą ochotę pobawić się tym czymś. Czy możemy się tym pobawić? Słyszałem pukanie. O fuck! Te drzwi były otwarte. Ja ich nie zamykałem. I znowu widziałem tylko kogoś w lustrze. O mój Boże. Zamknij te drzwi. Nie chcę mieć z nimi nic wspólnego. Możemy się tym pobawić? Kurczę, szkoda, że nie widzę. Ułożył leave. Mhm. Chyba słowo leave. Czyli niby mielibyśmy opuścić. Kurczę, znowu bateria nam się kończy. Czyli znowu musimy iść się położyć. Zakładam, że jeśli bateria nam się skończy, a nie zdążymy dobiec... Dobra, ten tutaj leży na szczęście. Co? Aha, dobra. Typowe zagrywki duchów. Że zaś słyszę ten... Jezu! Co? Jasna cholera. Tam zaś te figurki stoją. Ale... Zobaczymy, czy beta będzie nie jest dopracowana. Nie, nie. Zegar leży na ziemi. Pamiętam, że wisiał. Ten tam pilnuje drzwi. No to jesteśmy uwaleni, po prostu uwaleni. Ciebie widziałem na górze, dziadu. Słyszę czajnik.
Słyszę psa, ale psa nigdzie nie widziałem. No. O fuck, co? What the fuck? Zakręć tą wodę. Ale ona się nie leje się. Zakręcisz tą wodę? Chyba nie zakręcisz. W lodówce nic nie ma. Jezu! Ja pierdolę. Ja pierdolę, co tam jest? Jezu! Fuck! Dobra, chodźmy szybko. Od razu mogę powiedzieć, polecam wszystkim. Dam opis na dole. Skąd można pobrać grę. O fuck. Przepuść mnie. Spierdolę. Jezu, tam jakieś ognisko się pali. Szybko, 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 bo zaraz nam zgaśnie. Słyszę jakieś głosy. Ja pierdzielę. Jeśli w nocy nie będę mógł zasnąć. Dobra, tego już tu nie ma. Dobra, to takie włączanie i wyłączanie światła na mnie już nie działa. Ale ci tutaj sobie palą ognisko. Jasna cholera. Nie, przy tej grze można dostać naprawdę czegoś.
Tutaj jakiś kupidynek. Zbieramy przedmiot. A tutaj chyba mamy monitoring z zewnątrz. O fuck. Shit, co zaś? Słuchajcie, w domu się nie pali ogniska. Te, bo mi spalicie chałupę. Nie no, te krzesła są na stole. Czy ja tutaj coś jeszcze mogę zrobić? Dobra, kosz na śmieci. Fuck. Kurde, tu są klucze, weź je. Wybij okno, uciekaj stąd, chłopie. Jasny gwint. Dobra, coś jeszcze na pewno można tutaj zrobić. Alarm przestał pikać. Dobra, chyba mamy spokój. Musimy znowu iść się przespać. No, wchodź po tych schodach. Szkoda, że ta bateria tak szybko się wyczerpuje. Aha. Pójdę to sprawdzić później. O, o. Nie możemy się już przespać. Czyli to oznacza chyba nasz koniec. Run out of battery.
To są nasze trofea. Zdobyliśmy portret psa, kupidynka, rybę, kitchen surprise. Aha, dobra, nawet nie zdążyłem do końca przeczytać. Ale nie, gra naprawdę bardzo fajna, <laughs> bardzo. Momenty co chwilę. Zresztą, jeśli ktoś się wsłucha, to nie wiem, czy te odgłosy nie zagłuszają mojego krzyku, albo jak mi zaczęły palce nagle latać po klawiaturze. Nie, naprawdę super gra. I teraz naprawdę zastanawiam się, czy faktycznie nie będzie warto wydać 30 dolców na finałową wersję, bo jeśli to wszystko dopracują, dodadzą, nie wiem, może, nie wiem, piwnicę, bo w każdym takim amerykańskim domu jest piwnica, dodadzą możliwość, nie wiem, znajdowania nowych baterii albo więcej możliwości przespania się, żeby zregenerować tą baterię, to naprawdę będzie bardzo fajna produkcja. Ale jak na razie ja się z wami żegnam, muszę ochłonąć po tej grze. Na pewno, na pewno jeszcze w nią zagram. Zobaczymy, ile wtedy uda nam się zdobyć tych trofeów, trofei. Cholera wie, jak się to nazywa. <laughs> Ja naprawdę już nie wiem, a nie wiem, co mam powiedzieć. Ta gra wykończyła moje nerwy. Tak więc ja się z wami żegnam. Wszystkie informacje na temat tej grze umieszczę na dole w opisie i polecam serdecznie. Zagrajcie, spróbujcie. Tylko oczywiście gra na cały ekran, zgaszone światło, jest klimat. Na razie.